Mam ogromną przyjemność po raz czwarty powitać Państwa tutaj na tym boisku, na pikniku integracyjnym, który jest realizowany w ramach programu projektu Twoja przyszłość w Twoich rękach, który jest współfinansowany z Unii Europejskiej, z Europejskiego Funduszu Społecznego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Projekt Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, Powiat Ostrowski przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie realizuje już od 2008 roku. I mamy okazję, jak powiedziałam, po raz czwarty spotykać się tutaj na tym boisku, na takim właśnie pikniku. Bardzo serdecznie witamy wszystkich przybyłych gości i uczestników dzisiejszego spotkania. W szczególności w imieniu swoim i pana starosty Zbigniewa Kamińskiego witam bardzo serdecznie gości zaproszonych. W szczególności witamy zarząd powiatu, obecnego pana starostę Zbigniewa Kamińskiego, pana wicestarostę Jerzego Bauera, radnych Rady Powiatu w Ostrowi Mazowieckiej. Witamy panią sekretarz powiatu, panią Jolantę Ugniewską. Witamy wójtów z gmin z terenu powiatu ostrowskiego. Witamy bardzo serdecznie wójta gminy Małkinia Górna, pana Marka Kubaszewskiego. Witamy wójta gminy Andrzejewo, pana Michała Rutkowskiego i obecnego w imieniu burmistrza miasta Ostrów Mazowiecka, pana Tadeusza Legackiego, który reprezentuje dzisiaj miasto Ostrów Mazowiecka. Witamy dyrektorów powiatowych jednostek organizacyjnych, witamy naczelników wydziałów Starostwa Powiatowego w Ostrowi Mazowieckiej, witamy kierowników ośrodków pomocy społecznej z terenu powiatu ostrowskiego, witamy pana przewodniczącego oraz członków Powiatowej Społecznej Rady do Spraw Osób Niepełnosprawnych. Witamy kierownictwo, personel i uczestników Środowiskowego Domu Samopomocy w Ostrowi Mazowieckiej. Witamy serdecznie media oraz uczestników naszego projektu tegorocznej edycji oraz wszystkich edycji poprzednich, którzy razem tutaj dzisiaj z nami mieli ochotę się spotkać. Ja, żeby może nie przedłużać, powiem tylko, że projekt, który realizujemy, skierowany jest do osób niepełnosprawnych oraz do osób pełnoletnich, którzy opuszczają rodziny zastępcze i placówki opiekuńczo-wychowawcze, a także do rodziców, którzy wychowują dzieci niepełnosprawne. W ramach projektu już od 2008 roku, włącznie z tegoroczną edycją, wzięło udział 345 osób, a kwota, jaką obejmuje cały program od 2008 roku, to jest około 4 milionów złotych.
Tutaj dzisiaj mamy okazję skorzystać z wielu atrakcji. Będzie można skorzystać oczywiście bezpłatnie, jak Państwo już byliście poinformowani, ze wszystkich atrakcji tutaj wystawionych. I jest również możliwość skorzystania tutaj ze stoisk i z tych, które tutaj są rozstawione. Ja tylko chciałam jeszcze dodać, że osoby, które korzystały z naszego projektu w latach ubiegłych, odnoszą sukcesy, a ich sukcesy są naszymi sukcesami, ponieważ my, aktywizując te osoby, chcemy dać im narzędzia do tego, aby oni mogli samodzielnie funkcjonować, żeby mogli podejmować zatrudnienie i niektórzy z nich rozpoczynają działalność gospodarczą i są tutaj osoby, które dzięki naszemu projektowi, że tak powiem, wybiły się i mają możliwość realizowania siebie i swoich marzeń poprzez działalność gospodarczą. Jest tutaj między innymi wystawione są samochody z wypożyczalni samochodów, która została założona przez naszego uczestnika projektu. Także możecie Państwo podejść i dowiedzieć się, jak udało się dojść do takiego sukcesu. Jest również stoisko pani Tarskiej, która wystawia swoje wyroby. Jest możliwość podejścia tam również rozmowy. Chciałam zachęcić również do podejścia do stoiska, które w tym biało-niebieskim namiocie i tam właśnie są panie, które założyły spółdzielnię socjalną Centrum Terapeutyczne Amelia. To są panie, które również miały do czynienia z naszym projektem i dzięki temu udało się stworzyć coś tak wspaniałego jak Centrum Terapeutyczne. I o bliższych informacji dowiecie się Państwo od samych organizatorek spółdzielni, jak i później w trakcie trwania pikniku będą również te informacje podawane. Ja bardzo serdecznie jeszcze raz witam serdecznie i cieszę się, że znaleźli Państwo czas na to, żeby być z nami tutaj dzisiaj. A teraz oddam głos panu staroście Zbigniewowi Kamińskiemu.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor, koleżanki, koledzy samorządowcy, szanowni państwo. Ja się bardzo cieszę, że po raz kolejny się spotykamy, bo to można nazwać piknikiem rodzinnym. Jak pani dyrektor zauważyła, ten program trwa od 2008 roku, a po raz czwarty tenże festyn. Ten program, jak pani dyrektor zauważyła i przedstawiła państwu, że jest przeznaczony dla osób niepełnosprawnych, są tu sukcesy, ale też powiat ostrowski dba o młodzież i dzieci niepełnosprawnych intelektualnie. W trakcie ostatnich lat bardzo duże środki zostały przeznaczone na remonty naszych szkół. Szkół w Starym Lubiejewie wydaliśmy ponad prawie 1,5 miliona złotych na odnowę tego budynku. Jest to budynek bardzo nowoczesny, służy naprawdę tym dzieciakom bardzo fajnie. Świetny ośrodek mamy szkolno-wychowawczy w Zuzeli. Piękne obiekty sportowe, też się dzieciaki fajnie się czują w tych ośrodkach. Także staramy się, będziemy się starali, żeby dzieci i osoby niepełnosprawne Bo to są też obywatele naszego kraju, a w tym bardziej obywatele naszej małej ojczyzny. Życzę Państwu dzisiaj w szczególności pięknej pogody, chociaż te chmurki chodzą, ale wiem, że pada na Mazurach, ale u nas dzisiaj na pewno nie będzie padało. Także życzę miłych, miłych wrażeń z dzisiejszego pikniku rodzinnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.